Pani Marszałek, Wysoka Izbo, Panie Ministrze! Debatę o K P O powinniśmy odbyć tak naprawdę cztery miesiące temu. Zamiast tego rząd w pośpiechu wysłał do Komisji Europejskiej projekt, który jest recyklingiem starych idei i projektów zalegających w ministerstwach. Starych projektów, które ani nie odbudują naszej gospodarki po pandemii, a tym bardziej nie sprawią, że będzie bardziej odporna na kolejne kryzysy. Przykładem jest na przykład walka z kryzysem klimatycznym. Na klimat powinno być trzydzieści siedem procent z K P O. Według Green Recovery Tracker jest tylko dwadzieścia osiem procent, a jeśli weźmiemy pod uwagę tylko dotacje, to spada to do trzynastu procent. Kolejna rzecz, zasada do no significant harm, czyli nie można prowadzić projektów, które szkodzą przyrodzie. To dotyczy w dużej mierze projektów infrastruktury, gospodarki wodnej, budowy nowych sieci, infrastruktury sieciowej. Jak państwo chcą zapewnić te trzydzieści siedem procent na klimat? Jak chcą zagwarantować, że będzie przestrzegana zasada do no significant harm? Czy w ogóle o tym myślicie?
Dziękuję bardzo. Pani poseł Wanda.